Postanowił zajrzeć do wersalki. Podniósł wieko, no i zamarł z przerażenia. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Kryminalnego Patrolu. Dzisiaj jesteśmy w Wadowicach, a jak Wadowice to oczywiście kojarzą się z Janem Pawłem drugim, z papieżem. Z tyłu za mną dom rodzinny i muzeum właśnie Jana Pawła drugiego, obok słynna bazylika. No, tysiące turystów, którzy każdego roku przyjeżdżają tutaj, żeby zwiedzać i muzeum, i zobaczyć dom Jana Pawła drugiego. Niektórzy również po to, żeby zjeść słynne kremówki. Być może, że i nam się dzisiaj to uda. No ale Wadowice to także zwykłe miasteczko, gdzie czasami dzieją się rzeczy tragiczne, niezwykłe, gdzie dochodzi także do zabójstw. Jak to zwykle w naszych podróżach czy w naszych opowieściach. Dzisiaj chcemy opowiedzieć jedną z takich właśnie tragicznych historii. Zapraszam do oglądania. Pani Bożena pracowała w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych tutaj w Wadowicach. No oczywiście wszyscy ją znali, jak to w tego typu miasteczkach. Miała mamę, z którą się opiekowała, często do niej przychodziła, chociaż obydwie panie nie mieszkały razem. Miała także brata, no ale brat miał swoje życie. W sumie pani Bożena była zadowolona z życia, ale szukała jeszcze kogoś, na kim w życiu mogłaby się po prostu oprzeć. Szukała mężczyznę, mężczyzny, w którym mogłaby się również zakochać. Często przeglądała różnego rodzaju portale towarzyskie i któregoś dnia natrafiła na anons pewnego mężczyzny. Styl pisania, jego język bardzo jej się podobał, wobec tego no, chciała się z nim po prostu umówić. Miał na imię Mirek i Mirek na początku grudnia dwa tysiące szóstego roku przyjechał do Wadowic. Raczej średniego wzrostu, obcięty na jeża, w okularach, taka hiszpańska bródka. Robił dobre wrażenie. Wcześniej mówiłem o tym, że ładnie pisał. Okazało się także, że ładnie mówi. Tak kwieciście, co ujęło panią Bożenę. Uznała, że to był dobry wybór, że mężczyzna może być tym, który odmieni jej życie. Mirek opowiadał o tym, że jest bogaty, że jest majętny, że ma piękny dom.
To, co często w pracy policyjnej się potwierdza, że kobiety uwodzą ciałem, natomiast mężczyźni głosem. I tak chyba było w tym wypadku. Pani Bożena była zauroczona Mirkiem. Zaprosiła go na kawę do jednej z restauracji właśnie tutaj w Wadowicach. I tutaj przy stoliku Mirek opowiadał o sobie. Jak już powiedziałem, opowiadał bardzo barwnie, elokwentnie, no, co przyciągało oczywiście yy, uwagę Bożeny. W którymś momencie Mirek, no, powtarzając to, co mówił wcześniej o swoim bogactwie, o tym, że mu się w życiu powiodło, że zrobił duże pieniądze, opowiadał, że ma plany wobec Bożeny, że to są bardzo poważne plany, że mu się spodobała, że oczywiście zabierze ją do swojego domu w Bielsku, bo ten dom był w Bielsku, ale zabierze ją także na Dominikanę, będą razem podróżowali, będą korzystali z jego pieniędzy. No, oczywiście to, co mówił, miało być takie barwne, tak jak on sam opowiadał. Spodobał się Bożenie na tyle, że postanowiła mu zaufać, a nawet zaprosić go na obiad do swojej mamy. W czasie obiadu mama później zeznawała, że Mirek nie bardzo jej się podobał. Wyczuwała w nim jakiś fałsz, coś, co nie było autentyczne. Niemniej jednak najważniejsze było szczęście i dobro córki. Wobec tego nie protestowała, uznając, że być może ten wybór dla Bożeny jest dobry. Zbliżały się święta Bożego Narodzenia dwa tysiące szóstego roku. Mama pani Bożeny bardzo się niepokoiła, dlatego że Bożena jak zwykle przed świętami nie przyszła do niej. Poprosiła więc swojego syna, a brata Bożeny, żeby poszedł do niej do domu. Kiedy brat przyszedł, no, zastał drzwi zamknięte, ale zaczął się też niepokoić i postanowił rozwiercić zamek w drzwiach. No to udało mu się w ten sposób wejść do mieszkania. Kiedy wszedł, zaczął szukać siostry, nigdzie jej nie było, ale być może gdzieś jakiś niepokój, być może to, że w mieszkaniu czuć było lekki taki zapach nieprzyjemny. No postanowił zajrzeć do wersalki. Podniósł wieko, no i zamarł z przerażenia, dlatego że w wersalce w środku wciśnięte były zwłoki jego siostry. Ciało było skrępowane, Przerażony pobiegł i powiadomił policję. Od tego momentu rozpoczęły się poszukiwania. Było wiadomo, że ten człowiek jest bardzo niebezpieczny, że jeżeli zabił w ten sposób, będzie zabijał dalej. Taka jest reguła przy tego rodzaju sprawach. Ustalono także, że mieszkanie zostało splądrowane, przeszukane, że z mieszkania zniknęła między innymi wieża, zniknęło około dwudziestu pięciu tysięcy złotych, zniknęły także inne drobne rzeczy, jak telefon komórkowy, a nawet złodziej i zabójca zabrał trzy lalki, które pani Bożena miała. Wszystko to trafiło na listę poszukiwanych rzeczy. No i oczywiście zaczęliśmy się zastanawiać, w jaki sposób odnaleźć mordercę. Jedna ważna rzecz w tej historii. W czasie oględzin technik kryminalistyki znalazł na szyi Bożeny naskórek. Po prostu zabójca tak mocno ściskał palce, że zostawił właśnie naskórek na szyi Bożeny, co się rzadko zdarza. Natomiast to było ważne, bardzo ważne, dlatego że to był ślad. Ślad oczywiście D N A. Wiemy, że dzięki temu można zidentyfikować zabójcę i to było dużo w tej sprawie. Natomiast no, wciąż nie było zabójcy. Mało o nim wiedzieliśmy, jedynie tyle, że Bożena poznała go za pośrednictwem portalu towarzyskiego, że przypuszczalnie faktycznie miał na imię Mirek, no i jaki miał rysopis. To było dużo i mało. Natomiast trzeba było znaleźć jakiś punkt zaczepienia. Tak się wydawało, że tym punktem zaczepienia mogły być anonse te towarzyskie, które pisał Mirek, ten jego styl, ten styl kwiecisty, to w jaki sposób formułował mm, zdania. No to był pewien rodzaju trop i ślad. Koledzy z Wydziału Kryminalnego zaczęli przeglądać te anonse, zwracając właśnie uwagę na ten styl. Kilka z nich było podobnych, natomiast jeden się wyróżniał i postanowili tutaj do tego zaangażować policjantkę, swoją koleżankę z Wydziału Kryminalnego z Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie. Ona miała być swego rodzaju wabikiem, przynętą i ona też weszła w relację Z tym człowiekiem, odpisując na jego anons. Trwało to jakiś czas. Ten człowiek pisał o sobie, pisał coś właśnie w takim stylu, że jest bogaty, że szuka partnerki na całe życie. Policjantka odpowiadała, że podoba mu się, że mogliby się umówić. No, jakiś czas to trwało. Wreszcie ustalili, że spotkają się na dworcu w Katowicach. Tam miał ten człowiek przyjechać i tam mieli się spotkać. Chyba jeszcze nigdy w historii dworca w Katowicach nie było tylu policjantów po cywilnemu jak wtedy. No ale było ryzyko, policjantka ryzykowała, dlatego że musiała spotkać się z nim, dlatego że musiała z nim rozmawiać. Nigdy nie wiemy, co w takiej sytuacji się wydarzy. Zdeterminowany zabójca może mieć nóż, może mieć pistolet. No, ryzyko było. W którymś momencie pociąg się zatrzymał. Wcześniej ten człowiek wiedział, jak policjantka będzie ubrana, wysiadł. No, kiedy wysiadł, jak już <laughs> mówiłem, raczej niewysoki, ostrzyżony na jeża, w okularach, z hiszpańską bródką. Podszedł i powiedział, że ma na imię Mirek. No, nie było żadnych wątpliwości. Policjantka dała znak i koledzy zbiegli się i powalili tego człowieka na ziemię, także nie miał żadnych szans na to, żeby uciec. Jak się okazało, Mirek to wyjątkowo niebezpieczny człowiek i okazało się, że nie zabił po raz pierwszy. Okazało się, że Mirek, że czterdziestoletni Mirek to bardzo niebezpieczny człowiek. Nie zabił po raz pierwszy. Na początku lat dziewięćdziesiątych zabił dwie osoby, dwóch gejów. Dostał wtedy piętnaście lat, wyszedł w roku dwa tysiące piątym, ale już chwilę później zaczął popełniać przestępstwa. Jeździł po całym kraju, uwodził panie, uwodził tak skutecznie, że niektóre z nich po prostu oddawały mu różnego rodzaju wartościowe rzeczy. Te, które nie oddały, zostały okradzione, kradł po prostu to wszystko, co znalazł u nich w mieszkaniu. Tych przedmiotów było bardzo wiele. W czasie przeszukania znaleziono różnego rodzaju przedmioty należące do wielu kobiet z całej Polski. Rozpoczął się proces. Sąd w składzie pięciu sędziów nie miał żadnych wątpliwości. Skazał Mirka na dożywocie. On sam jeszcze z więzienia napisał list do mamy pani Bożeny. Przepraszał, że zabił córkę. Natomiast do sądu miał również prośbę, prosił o to, aby sąd nie skazywał go na karę dożywocia, bo inaczej nie będzie miał szans na to, żeby się poprawić. Sędzia przewodniczący składu powiedział, że dawno w swojej karierze, a mm, od wielu lat był sędzią, nie widział tak zdemoralizowanego przestępcy. No, nie miał żadnych wątpliwości, cały skład nie miał żadnych wątpliwości. Mirek dostał dożywocie. Mirek wprawdzie odsiaduje dożywocie, natomiast okazuje się, że tego typu historie są wciąż aktualne. Niedawno, pod koniec stycznia tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego drugiego, niemal identyczna historia wydarzyła się w Starogardzie Gdańskim. Tam poszukiwany, wciąż poszukiwany czterdziestoletni zabójca poznał i uwiódł sześćdziesięciodwuletnią Ewę. Zamordował ją i w podobny sposób działał w całej Polsce, ale nie tylko, bo okazuje się, że również uwodził kobiety chociażby w Belgii. To są wciąż ludzie niebezpieczni, ludzie, którzy wykorzystują tego rodzaju metody, są zdemoralizowani i mogą w każdej sytuacji zagrażać. Gdyby Bożena w jakiś sposób sprawdziła Mirka, na przykład zapytała go o adres tego domu, mitycznego domu w Bielsku, nawet gdyby tam pojechała z bratem, to przypuszczalnie dzisiaj by żyła. Jeżeli Was to zainteresowało, to może wróćcie, obejrzyjcie nasz wcześniejszy odcinek, bardzo podobny o zabójstwie w Dolinie Chochołowskiej, gdzie Katarzyna także zaufała pewnemu człowiekowi. Link do tego odcinka znajdziecie w opisie pod y, filmem. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek, piszcie komentarze. Zawsze chętnie je czytamy. No i trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.